Gdy mały człowiek dorasta, czas na wielkie zmiany w jego pokoju. Dotarło nowe łóżko dla syna. Wybraliśmy stolarnię Fojtuch. W ich sklepie online znajdziecie mnóstwo modeli łóżek sosnowych do wyboru. My zdecydowaliśmy się na łóżko na antresoli ze schodkami, aby zaoszczędzić jak najwięcej miejsca w pokoju. Wybraliśmy wersję z podwyższoną barierką oraz o wymiarze pod materac 90 na 200 cm. Łóżko dotarło do nas w 4 paczkach. To będzie wyzwanie. Najpierw zabraliśmy się za otwarcie kartonów. Każdy z nich jest podpisany, co w nim się znajduje i w którym jest instrukcja. Zaczęliśmy od tego z instrukcją. Pierwsze odczucie po otwarciu – cudowny zapach drewna. Łóżko wykonane jest z wysokiej klasy klejonki drewna sosnowego klasy A+. Dlatego nie będzie tutaj sęków ani gniazd żywicznych. W załączonej instrukcji mamy wszystko rozpisane i rozrysowane. Choć ilość elementów może na początku przytłoczyć. Otwieramy kolejne kartony, a w nich zarówno elementy drewniane konstrukcji, schodów, barierek oraz elementy dodatkowe, takie jak elementy stelaża pod materac, zaślepki, śrubki, kołki, prowadnice do szuflad. Dużo tego! Najlepiej zacząć od segregacji wszystkich elementów. Zabraliśmy się do montażu barierek. Polecamy najpierw ułożyć sobie to na sucho na podłodze. Zaczynamy składanie barierek. Będzie nam potrzebny śrubokręt, wkrętarka, gumowy młotek, klej do drewna mamy w zestawie. Pamiętaj, co już skleisz, będzie na stałe. Nabijamy kołki, smarujemy klejem, śruby nakręcamy, wszystko do wyznaczonych otworów według instrukcji i łączymy elementy. Trochę tego jest, więc we dwie osoby na pewno pójdzie sprawniej. Montaż schodów zaczynamy od przykręcenia prowadnic do wszystkich szuflad w zaznaczonych miejscach. Przy składaniu schodów należy dokładnie trzymać się instrukcji, bo elementy są podobne i łatwo można się pomylić. Montujemy kolejne stopnie oraz barierkę boczną do schodów.
Teraz mamy dwa elementy. Jeden to schody, a drugi to barierki do łóżka i konstrukcja. Trzeba to połączyć teraz w całość. Ciężko to pokazać, bo tutaj już przyda się każda para rąk. Tylne słupy konstrukcji mają przygotowane otwory do przykręcenia do ściany. Nie zapomnij o tym, to ważne, aby łóżko było stabilne i bezpieczne dla dziecka. Wszystkie otwory możemy zaślepić dołączonymi do zestawu zaślepkami. Jeśli chcesz zakryć również śruby, można domówić dodatkowe zaślepki. Do łóżka dołączony jest stelaż wykonany z giętkich listew brzozowych ze specjalnymi plastikowymi nakładkami. Nie są to typowe proste deski, jak w przypadku innych stelaży. Stelaż montujemy na łóżku, a pierwszą i ostatnią deskę stelaża możemy przykręcić, aby się nie przesuwały. Łóżko złożone. Łóżko ma grube, stabilne szczebelki. Dodatkowo belki nośne łóżka, na których opiera się stelaż, mają przekrój 7,5 na 4,5 cm, więc jest porządną konstrukcją. My wybraliśmy opcję dodatkową, podwyższoną barierkę, aby zapewnić dodatkowy komfort spania i bezpieczeństwo naszemu pięciolatkowi. Barierka jest na tyle wysoka, że nie ma wrażenia, że zaraz się wypadnie. Tutaj warto zaznaczyć, że można w sklepie wybrać model z konstrukcją do samego sufitu i na przykład założyć siatkę, jeżeli nasze dziecko jest bardzo aktywne nocą. Na łóżko wchodzimy po schodach z barierką, co na pewno jest wygodniejsze niż wchodzenie po drabince. A dodatkowo każdy schodek to szuflada na prowadnicach, gdzie chowamy dodatkowe rzeczy. Bok schodów to również półki. Rzec można, że kupując łóżko otrzymujemy także dodatkowe miejsce do przechowywania. Jak prezentuje się łóżko? Co tu dużo mówić? Nie jest to licha konstrukcja, tylko porządny mebel, który robi wrażenie i został już przetestowany przez nowego właściciela. Warto zaznaczyć, że pod łóżkiem mamy dużo miejsca do zagospodarowania. Na stronie można wybrać wersję z biurkiem pod łóżkiem lub dokupić zjeżdżalnię. Albo jak w naszym przypadku wykorzystać jako dodatkowe miejsce do zabawy. Czy polecamy? Oczywiście. Jakość i możliwość personalizacji różnych elementów to jest to, co wyróżnia łóżka robione w stolarni Fojtuch.